Witam Was serdecznie. Dzisiaj znowu pogadamy sobie o Szwajcarii, bo część z Was pod filmikiem pod tytułem Co mnie zaskoczyło w Szwajcarii, chyba tak to było, zadała mi dosyć sporo pytań, dostałam je w formie komentarzy i w formie prywatnych wiadomości. I tutaj od razu na początku chciałabym Wam powiedzieć, że jeżeli nadal macie jakieś pytania dotyczące stricte Szwajcarii, możecie je zadawać pod tym filmikiem i z nich powstanie kolejny filmik z odpowiedziami na Wasze pytania na ten temat. Także nie przedłużając, zaczynam. Zacznę od najświeższej wiadomości, najświeższych pytań, ale wiem, że one były troszeczkę najbardziej pilne, więc może od nich zacznę. I dostałam maila o takiej treści. Witam, zaciekawiły mnie Pani film o życiu w Szwajcarii. Czy mogłaby Pani, <laughs> czuję się staro, odpowiedzieć mi na kilka pytań odnośnie życia, pracy itp. Chciałbym się dowiedzieć, czy pozostanie Pani na stałe w Szwajcarii, czy się podoba i dlaczego wybrała Pani Szwajcarię, czy ludzie są mili? Więc zacznę już może od tego pytania. Nie wiem, czy zostanę na stałe w Szwajcarii. Myślę, że chciałabym, ale nie wiem, czy będę w stanie znaleźć sobie stałą pracę i mam nadzieję, że będę, no ale mówię, nie mam pojęcia, jak to będzie. Podoba mi się w Szwajcarii, tak, tu dalsza część pytania. Wybrałam Szwajcarię przypadkowo i nieprzypadkowo, bo po prostu zdążyłam złożyć moje dokumenty na ten akurat doktorat, no i się dostałam, więc to był jakby taki trochę przypadek, ale też celowałam w Szwajcarię ze względu na to, że uważam, że jest to naprawdę dobry kraj do życia, bo przepisy są proste i jakby nie komplikuje się życia za bardzo ludziom. Nie ma państwa opiekuńczego, ja nie potrzebuję państwa opiekuńczego, sama się to sobą dobrze zajmę i nie muszę nikomu płacić wysokich podatków, żeby się mną zajmował na siłę i po prostu dla mnie jest to bardzo dobry kraj i bardzo dobry wybór. Czy ludzie są mili? Tak, są mili, jednak myślę, że Szwajcar to jest taki człowiek, z którym ciężko się tak naprawdę bardzo zaprzyjaźnić. Oni są raczej skupieni na sobie i na swojej rodzinie, raczej są takimi introwertykami, nie mówią zaraz o wszystkich swoich problemach każdemu dookoła i nie proszą o radę, także no zależy, czego oczekujecie od życia. Możliwe, że gdybym przeniosła się tu sama i gdybym też nie miała różnych obcokrajowców w firmie, może czułabym się trochę samotna, chociaż ja nie jestem jakąś straszliwie towarzyską osobą, więc nie wiem ostatecznie. No mi nie przeszkadza ich osobowość, ale wiem, że niektórym przeszkadza, bo chcieliby, żeby byli bardziej towarzyscy. Dla mnie jest okej. Następna część pytania. Aha, następna część to jest takie podsumowanie jakby. I dalej mamy pytanie takie, czy znając język angielski jestem w stanie się dogadać w pracy i w innych instytucjach? Chodzi mi o pracę jako elektryk. Jakie są szacunkowe zarobki w tym zawodzie? No tego niestety nie wiem, jakie są szacunkowe zarobki, bo nie znam się na wszystkich zawodach, nie jestem doradcą jakby zawodowym czy wyszukiwaczem pracy, także nie mam pojęcia. Jeżeli chodzi o język, no to akurat tutaj dobrze, że jest to sprecyzowane. Myślę, że jako elektryk no raczej nie ma szans z angielskim. Angielskim mają szansę naukowcy, bo wiadomo, że muszą znać angielski, każdy naukowiec zna angielski, bo musi publikować po angielsku i jest to jakiś tam język pracy.
I mają duże szanse informatycy ze względu na to, że też jest to międzynarodowa jakby taka działalność i informatycy są zawsze potrzebni w dzisiejszych czasach, ale szczerze mówiąc w innych branżach również osoby z wykształceniem, no nie wiem, może trochę w zarządzaniu, w jakiejś bankowości znam osoby, które pracują po angielsku na uczelniach ekonomicznych na przykład, no to jeszcze jako tako, ale w takim konkretnym fachu myślę, że niestety nie i trzeba znać ten niemiecki, ale może się mylę. Nie mam pojęcia, mogę gadać głupoty, ale wydaje mi się, że niestety nie. Pracownicy fizyczni często totalnie nie znają niemieckiego. Widuje się takich na kursach niemieckiego i są to na przykład 20 lat i dalej potrafią powiedzieć tylko, jak się nazywają i skąd są. Jednak są to pracownicy fizyczni, czyli są w stanie zrozumieć, jak ktoś im powie, że mają kopać tu lub przenieść coś tam stąd dokądś, ale elektryk moim zdaniem jest już na takim poziomie jakby wykształcenia, że musi się z ludźmi komunikować, no i nie wiem, na ile ten niemiecki trzeba by było poznać. Nie wiem, czy odpowiedziałam na pytanie, ale uważam, że z samym angielskim niestety się nie da. I przechodząc do następnej części pytania, ile kosztuje w Szwajcarii wynajęcie dwupokojowego mieszkania w mieście, gdzie pani teraz żyje? I to już chyba mówiłam w filmiku, ile kosztuje życie w Szwajcarii, chociaż nie wiem. Kosztuje to około 1000 franków, myślę, takie przeciętne dwupokojowe mieszkanie, bez opłat typu prąd, internet i tak dalej. Czyli 1000 franków to jest po prostu czynsz i ma to swoje Nebenkosten i w tym Nebenkosten na przykład u nas jest ogrzewanie i woda. I troszeczkę w rozliczeniu rocznym, w zależności od mieszkania, właśnie troszeczkę można do tego dopłacać. My mieliśmy akurat bardzo malutkie kwoty do dopłacenia, więc u nas jest to dobrze policzone i zbilansowane, ale wiem, że niektórzy mają sporo, więc na to trzeba uważać i przygotować się, że może przyjść duży rachunek. Jeżeli chodzi o prąd, my płacimy za prąd w takim jakby ryczałcie i też potem jest to rozliczenie, ale prąd jest bardzo moim zdaniem porównywalny do cen polskich i rachunki są dokładnie takie jak w Polsce, czyli w granicach 50 franków na 2 miesiące, także uważam, że super. Jeżeli chodzi o internet, no to trzeba po prostu w zależności od oferty i jak szybki internet się chce, także też jest to zróżnicowane, ale jest to raczej droga sprawa, bo nie ma tu zbyt wielu firm, które oferują internet i po prostu nie ma tej konkurencji i troszeczkę to kosztuje, także no to też jest jakiś wyższy wydatek, ale każdy może się zorientować w zależności od swoich potrzeb na stronach UPC czy Swisscomu, więc nie będę tutaj może mówiła, jakie są ceny, bo będzie za dużo tego gadania. Ile kosztuje utrzymanie samochodu? To jest następne pytanie. Niestety na razie nie wiem. Nie wiem, o ile jest to droższe niż w Polsce. Wiem, że paliwo nie jest dużo droższe niż w Polsce, także tutaj z tym nie ma jakichś strasznych problemów, ale jeżeli chodzi... Wiem, że przeglądy chyba są raz na 2 lata, nie raz na rok, tak jak u nas, ale mówię, nie jestem specjalistką tutaj w tej dziedzinie i naprawdę nie wiem, ile to porównywalnie wychodzi. I Jeszcze jedna część pytania. Czy poza Szwajcarią mieszkała Pani już w innym kraju? Nie, mieszkałam zawsze w Polsce i przeprowadziłam się prosto do Szwajcarii, więc no, nie mieszkałam nigdzie indziej za granicą. I to już byłby koniec tego maila. Mamy tu jeszcze dwa malutkie zestawiki pytań. I pierwsze to jest, może następnym razem opowiesz o zwyczajach międzyludzkich, na przykład czy częstujesz swoich kolegów w pracy swoimi zdrowymi wypiekami, czy inni to robią, albo na przykład gdy skończy się cukier, <laughs> czy idziesz do sąsiadki i pijesz z nią wspólną kawusię. No z tą drugą <laughs> częścią pytania to absolutnie nie, bo niestety nie znam swoich sąsiadów, bo wszyscy żyją tu po prostu pracą i no raczej jak kogoś spotkam na korytarzu, to zwykle spotykam różne osoby, czyli kompletnie nie zdążę poznać tych osób, nie mam pojęcia, jak mają na imię, gdzie mieszkają, skąd są i nie wyobrażam sobie sytuacji, że pukam do nich, proszę o cukier i potem siedzę u kogoś na kawie, absolutnie nie. Zresztą sama też bym chyba średnio chciała, żeby ktoś nagle do mnie wpadł i siedział mi w domu i ze mną gadał, bo wiadomo, że każdy ma jakiś napięty grafik i każdy przyjezdny do obcego kraju, podejrzewam, ma jeszcze bardziej napięty grafik, bo lata na kurs językowy i tak dalej, no i myślę, że ja jestem zwolenniczką przynajmniej umawiania się na wizyty, a nie takiego wpadania po prostu i siedzenia później. A co do częstowania, częstuję ludzi w pracy różnymi rzeczami, ale bardziej taką grupę, z którą się widuję częściej, z którą rozmawiam, z którą jadam lunch. Jeżeli <laughs> próbuję przemycić coś bardzo zdrowego, na przykład osobom, które nienawidzą zdrowych rzeczy, mam takiego kolegę w biurze i on jest z Iranu i <laughs> jak słyszy, że coś jest zdrowe, no to już tak średnio ma ochotę to jeść, no to nie wiem, czy oni są zadowoleni, <laughs> także no nie robię tego zbyt często, tylko czasem jakoś jak się zapomnę. Jednak mam taką grupę dziewczyn, które też gotują zdrowe rzeczy i przeróżne mają diety, jedne są wegankami, jedne wegetariankami, mają różne wykluczenia jakby pokarmowe, także kombinujemy sobie nawzajem i tak częstujemy się, ale żadna z nich nie jest Szwajcarką, więc nie wiem, jak to bywa wśród Szwajcarów, tego niestety nie mogę powiedzieć. Następna część to już jest drugi komentarz, czyli ostatnia część składowa tego filmiku. Jak jest z suszeniem bielizny w suszarkach czy na sznurku? Rozumiem, że mam odpowiedzieć, czy w suszarkach, czy na sznurku. Więc tak, mamy suszarkę i jest to dosyć popularne tutaj, żeby suszarkę mieć i używać i suszyć faktycznie. No ale są też takie, w ogóle zorganizowane jest to tak, że na naszą bramę, no jakby na naszą klatkę jest w piwnicy zrobiona taka pralnia. Mamy tam dwie takie wielkie pralki, które mogą chodzić całą dobę. One są bardzo, tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, bardzo porządne i one nie psują się non-stop i <laughs> mogą naprawdę chodzić całą dobę. I do tego jest jedna suszarka i są dwa takie pomieszczenia ze sznurkami, gdzie jest wentylacja i tam dosyć szybko to pranie schnie, więc ludzie robią to różnie. No ja na przykład suszę większość rzeczy w suszarce, takich, które wiadomo, że i tak się niszczą, a takie lepsze ciuchy, czy też ciuchy delikatne wywieszam po prostu na na sznurkach i nie wiem, jak inni sobie z tym radzą, ale mamy dwie opcje, czyli nie jest tak, że jedno jest wykluczone na przykład. Jak to jest w Twoim przypadku? No to już myślę, że odpowiedziałam. Co do wychowywania dzieci, to myślę, że skoro chcą, aby kobiety były w domu z dziećmi, to znaczy, że ojcowie są w stanie zarobić na 3 osoby lub więcej. Bo w Polsce wiele kobiet wraca do pracy, bo mężczyzna nie jest sam w stanie zarobić na hipotekę za mieszkanie i na przykład na 3 osoby. No, jest to bardzo trafna uwaga i faktycznie tak po prostu jest, że jest tak, jak było dawniej, czyli że mężczyzna był w stanie zarobić, czy tam kobieta jest tutaj, chociaż to rzadko się zdarza, ale też znam nawet szwajcarskie takie przypadki małżeństw, że jednak to kobieta pracuje, bo miała lepszą pracę, a mężczyzna siedzi chwilowo z dzieciaczkiem w domu i szuka czegoś tam lepszego dla siebie, po prostu trzymając to dziecko w domu na razie i zajmując się nim, także no jest w stanie ta jedna osoba jako tako wyżywić całą rodzinę. Wiadomo, że to nie jest ten sam poziom życia, jaki mają, kiedy wszyscy <laughs> chodzą do pracy, no co jest zresztą oczywiste, ale myślę, że spokojnie starcza na normalne życie bez liczenia jakby, nie wiem, ziarenek ryżu do następnego miesiąca, z jakimiś tam małymi wakacjami i z jakimiś zajęciami dodatkowymi dla dzieci na takim średnim, powiedzmy, poziomie, czyli naprawdę jest to dobre, dobre życie, więc myślę, że jest to tu możliwe. I co tu jeszcze mam? Czy w Szwajcarii kupuje się mieszkanie, czy raczej wynajmuje? Więc ostatnio widziałam takie zestawienie, taki artykuł, chyba ze strony Onetu on pochodził, gdzieś tam był podlinkowany. I wynikało z niego, że im biedniejsze jest państwo, tym więcej osób posiada mieszkanie na własność i że jest jakiś taki właśnie trend. <laughs> No i Szwajcaria była na szczycie tej listy pod względem nieposiadania mieszkań, czyli tylko 44% w Szwajcarii posiada mieszkanie na własność. Średnia wielkość tego mieszkania to było około 140 metrów kwadratowych, jeżeli mieszkanie było już spłacone, czyli kupione trochę wcześniej, i chyba około 190, jeżeli było dopiero kupowane. Myślę, że liczą się albo nazwane mieszkaniem zostały też domy jednorodzinne, aczkolwiek mieszkania są tu naprawdę często bardzo duże, no ale nie aż tak chyba duże, żeby średnia wyszła 140 metrów. No nie wiem zresztą, może i tak. W każdym razie raczej mieszkania się wynajmuje. Tu ludzie często zmieniają pracę, często zmieniają miasto, przenoszą się z jednego krańca kraju na drugi. No mimo, że nie jest to wielki kraj, to wiadomo, że nikt nie chce dojeżdżać codziennie do pracy 3 godziny w jedną stronę, więc tutaj bardziej ceni się taką mobilność w życiu niż faktycznie posiadanie mieszkania, co ceni się w Polsce. Ja też mam w sobie ten polski syndrom, że takie mam myślenie, że o rety, chciałabym się dorobić jakiegoś mieszkania, bo przecież to jest marnotrawstwo, żeby komuś płacić za wynajem. No oni w ten sposób nie myślą. I nie wiem, co jest lepsze, pewnie pod koniec życia się dowiem, w co było warto inwestować.
No i myślę, że to tak jest, to wszystko. Pozdrawiam Cię, jesteś bardzo sympatyczna i naturalna. <laughs> Dziękuję bardzo. Bardzo lubię czytać takie komentarze. Moje ego po prostu rośnie do tych rozmiarów. Jestem szczęśliwa na resztę dnia, także miło mi, że znowu sobie to przeczytałam i przypomniałam. To by było na tyle i tak jak mówię, no proszę Was, jeżeli macie dalsze pytania, może spróbujcie zostawić je pod tym filmikiem, jakoś je skupić, chociaż ja zawsze jak dostaję wiadomość lub komentarz nawet pod filmikiem nie na temat właśnie Szwajcarii, no to starałam się go kopiować do tego tutaj pliku i teraz odpowiedzieć na te wszystkie pytania, ale będzie wszystkim o wiele łatwiej, jeżeli będziemy widzieli te pytania innych osób, zobaczycie, czy się nie dublujecie i tak dalej, więc jeżeli macie jeszcze coś, co Was ciekawi, to proszę pod tym filmikiem zadawajcie pytania. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!